No i to ja sobie zdaję sprawę, że jej nie zostawiamy. Gorąco wybrałem.
Dzień dobry, nasi drodzy. Dzisiaj, jak widzicie, jestem w terenie z gościem, z Tomkiem.
Witam serdecznie wszystkich oglądających.
Tomek jest widzem kanału. Zdecydował się na 8-godzinne warsztaty terenowe. Także właśnie te warsztaty mamy przed sobą. Ruszyliśmy jakieś 20 minut temu. Zaczęliśmy od ćwiczeń związanych z nawigacją, czytaniem mapy, kompasu i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy widzicie w tle, ale mimo że mamy kwiecień, siódmy dzień tego miesiąca, no to w Wielkopolsce spadł śnieg i jest znowu zimno. Także zapraszamy na ten dzień w terenie. Teraz jak jesteś przy tym swoim punkcie docelowym, tak, poproszę, do którego dążyłeś, bierzesz ponownie kompas w górę, stajesz tym samym jakby do i oczekujesz ten azymut, który sobie wcześniej wyznaczyłeś, tak?
Mam iść do domu?
Czyli blokujesz jakby kompas z sobą, tak?
Mhm.
Obracasz się całym ciałem, dopasowując sobie igłę. Postaraj się, żeby kompas był bardziej płasko. O, widzisz?
Okej.
Od razu igła się ruszyła, nie?
Jestem w tym miejscu.
A masz zaparkowaną igłę w tym?
160 jeszcze nie.
O, teraz. Teraz jak spojrzysz przed siebie, wybierz sobie kolejny jakby cel, do którego będziemy się przemieszczać, tak?
Mhm.
Czyli kolejne jakby charakterystyczne drzewo, czy jakiś inny punkt w terenie, który będzie Ci łatwo zapamiętać i śledzić.
Okej. Ale mogę też gdzieś zboczyć na przykład? Czy muszę cały czas trzymać ten kierunek? Starać się iść.
Znaczy tam, gdzie chcesz iść, tak?
Okej, dobra.
Jeśli chcesz jeszcze iść do przodu w tym samym, znaczy w kierunku, który wcześniej sobie obrałeś, no to po prostu idziesz od punktu do punktu.
Mhm.
Jeśli dojdziesz na przykład do punktu, który wyznaczyłeś sobie na mapie, nie wiem, jakaś krzyżówka dróg, coś takiego, i tam będziesz chciał zmieniać kierunek, tam po prostu posługując się na przykład mapą, zmieniasz jakby azymut, wyznaczasz go od nowa, no i powtarzasz całą procedurę, czyli szukasz kolejnych punktów, do których możesz nawigować.
Od nowa. Rozumiem.
I teraz musisz zorientować kompas zgodnie z mapą.
Mhm.
Czyli jeśli północ naszej mapy jest tutaj, bo tak akurat wygląda, mimo że w terenie jest zupełnie na odwrót, tak? Ale północ naszej mapy jest tutaj.
Kręcimy.
Orientujesz te linie, które są cienkie, nawet nie do budy, tylko te cienkie linie, które są obok budy jakby, pokrywasz razem z tą siatką, którą masz naniesioną na mapę.
Tak. Do budy. Aha. A, tak, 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 tak.
Widzisz, są takie kwadraty. I to pokrywa z tą siatką w kierunku północnym jakby mapy, nie? I teraz, jak widzisz, biegną równolegle, tak?
Mhm.
Czyli mamy zorientowaną, mamy wyznaczony azymut na naszym kompasie na podstawie mapy. I teraz, żeby przenieść go w teren, musimy wykonać jeszcze jedno obliczenie. Musimy odjąć różnicę pomiędzy północą magnetyczną, którą mamy tutaj i nam kompas pokazuje, a północą topograficzną, która jest naniesiona na mapę.
Na mapie. Mhm.
One się różnią, no bo biegun Ziemi się przesuwa i tak dalej i te mapy są aktualne tylko przez jakiś czas, ale na każdej mapie masz podane, jaka to jest różnica.
Tak. Mhm.
Jeśli jest ona na plus, to oznacza, że jakby północ topograficzna jest przesunięta na plus w stosunku do północy magnetycznej. I w takiej sytuacji, żeby było trudniej, jeśli na mapie masz plus, na kompasie musisz odjąć, dokładnie.
To będzie minus. Tak, tak. Mhm.
I teraz jak mamy wyznaczony nasz azymut, odejmujemy, ja wiem, że dla tych terenów to jest mniej więcej 4 stopnie, nie?
Mhm.
Odejmujemy 4 stopnie na naszym kompasie i teraz spróbuj zorientować się, czy zaparkować igłą w buzie psa, ale pamiętaj, obracasz się cały, tak?
Tak.
Cały się obracasz, cały się obracasz. Masz zaparkowane?
Teraz.
Jest równo? No jeszcze trochę się musisz obrócić. O. O.
Okej.
I teraz spójrz przed siebie, czy to, co widzisz, pokrywa się z kierunkiem, który sobie obraliśmy?
Tak.
Z drogą, którą wyznaczyliśmy?
Tak.
I w ten sposób, nie będąc zorientowanym w terenie, nie wiedząc, gdzie jest północ, gdzie jest południe i tak dalej, używając mapy i kompasu, jesteś w stanie przenieść, że tak powiem, swój azymut, swój plan wędrówki w teren jakby, nie?
Mhm. Okej, okej, dobrze.
Jakbyś chciał przenieść ten azymut, który sobie wyznaczyłeś w terenie, na mapę, przy tym, że tak powiem, dodawaniu, odejmowaniu robisz odwrotną procedurę, czyli odejmujesz jakby, nie?
Mhm.
I ten azymut później przenosisz na mapę i to będzie odzwierciedlenie tego, co wyznaczyłeś w terenie.
Rozumiem. Okej.
No dobra, ruszamy dalej.
Dobra, super.
Dobra.
Dobra. No dobra, to co? Najpierw diament, tak?
Tak.
Naciągać sobie tak, żeby tarp był naprężony.
W miarę prosto.
No tak jak chcesz sobie, bo teraz możesz ustawić sobie, tak? W którym kierunku ten diament będziesz ustawiał, nie?
Mhm.
No zaczyna padać akurat, to idealnie.
Strasznie miękko. Bardzo miękka jest ta gleba. Nie wiem, czy
No tu masz sam mech.
no, czy...
Mamy tarp rozbity w konfiguracji diamentu. Mamy jeszcze w planie rozbić kilka innych ustawień, tak żeby Tomek miał okazję sobie to wszystko poćwiczyć. No ale korzystając z tego, że mamy już dach nad głową, a troszkę popaduje, miejmy nadzieję, że nie zamieni się to w większy deszcz, przyrządzamy sobie kawę na kuchence gazowej. Tomek zaczyna swoją przygodę z buszowaniem po lesie, prawda?
Tak, to.
Tak. Także moje pytanie do Ciebie takie, Tomku, skąd pomysł na taki rodzaj aktywności? Taki pomysł na hobby?
Pomysł narodził się z internetu, czyli z oglądania takich kanałów jak twój między innymi.
<laughs> To bardzo miło.
Z racji, że mieszkam za granicą, brakuje mi, że tak powiem, kontaktu z krajem, a więc trzeba sobie troszkę tam postarać zorganizować to życie.
A, no tak.
No czasami można je sobie tylko zorganizować, powiem, w internecie.
W internecie.
Tak, a więc zacząłem chyba 2 lata temu oglądać kanały bushcraftowe. No starałem się oglądać kanały polskie przede wszystkim, żeby jednak mieć kontakt z polską mową i z naszą obyczajowością, z naszą naturą, tak, i żeby być bliżej w tym momencie kraju, także od tego się wszystkiego zaczęło.
Mhm. I z obrazami polskimi, no.
No i powoli zacząłem kompletować swój sprzęt, powoli zacząłem kupować rzeczy, które gdzieś tam podglądałem, pytałem się, tak, i skompletowałem sobie jakiś taki pierwszy swój zestaw startowy.
Mhm.
No i zrobiłem sobie kilka takich swoich własnych biwaków kilkugodzinnych w okolicznych lasach, które znam.
Mhm, mhm.
Głównie z nastawieniem na to, żeby technicznie popracować, coś tam obciąć, coś przygotować, rozpalić ogień w kuchence na...
Czyli ABC. Bardzo fajne podejście takie właśnie stopniowe, bez pośpiechu, bez od razu wielkich jakichś tutaj wypraw i nocowań, tylko pobyt na łonie natury i jakieś tam podstawowe techniki, nie?
Tak, tak. No mój pierwszy taki
To fajnie.
mini biwak, tak, bo to takie trochę sobie robię mikroprzygody, czyli takie biwaki powiedzmy zacząłem, nie wiem, 2-3 godziny, później 4-6 godzin, tak, także staram się i z racji, że lubię gotować i sprawia mi to dużo przyjemności, to zawsze te Te moje biwaki są okraszone gotowaniem, czyli kawa, herbata plus bekonik, jajeczka, tak.
Super. No to pasujemy do siebie, bo oj tak.
<laughs> I lubię coś tam sobie pociąć, tak przygotować. Staram się raczej przywozić produkty takie, które trzeba przygotować, tak. Nie takie, nie ze słoika, tak, nie, ze słoika i tak dalej.
Przygotować, czy nie z gotowym półproduktem, tak. Czasami gotowe pożywienie też ma swoje no, plusy, prawda? Nie zawsze jest.
Dzisiaj przywiozłem zupę, którą ugotowałem wczoraj świeżutką.
No to super, już
No ale takiej zupy nie jestem w stanie niestety ugotować w terenie, ale ona jest bardzo pożywna, z mięsem w środku, także akurat na taki całodzienny biwaczek będzie bardzo dobra, tak?
się nie da. Rozgrzewające, fajne. No dobrze, słuchajcie, my posilimy się kawą i gdy się troszkę rozgrzejemy i pobudzimy kofeiną, to pewnie co, przejdziemy do kolejnych ustawień tarpa.
Tak.
W planie jeszcze co, rozpalanie ognia przy pomocy krzesiwa.
Przygotowanie bawełny. Będziemy rozpałkę robić?
Oj, nie zdążymy chyba dzisiaj zrobić, bo to trochę wymaga czasu i raczej na ognisku byśmy to robili niż w kuchence.
Nie zdążymy. Ok, dobrze. Dobrze.
Ale na pewno coś z siekierką, trochę z piłą popracujemy, trochę nożem, jak to robić bezpiecznie, także
Tak. Dokładnie tak. Przeglądniemy moją apteczkę, czy jest właściwie przygotowana, bo sam ją sobie kompletowałem.
dobrze.
Także to jest ważne, bo to jednak jest bezpieczeństwo, tak?
Okej. I pogadamy troszkę jeszcze o sprzęcie na noc, tak?
Moje i też innych.
Bo mamy w planie pójść razem na pierwszą Tomka noc w terenie, także już zaczniemy do tego tematu przygotowania.
O tak. Tak.
Okej, dobra, to kończymy to wejście, bierzemy się za kawę.
Kawa się robi.
Robię na linę, a ty robisz od...
A ja robię odwrotne. A ja robię tak, ale to trzeba na linę.
Co? O, całkiem jest git. Coś do siebie, o, to ściągasz.
Bal będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Teraz co? Patyki?
Teraz patyki, no.
Jakieś specjalne?
Takie, żeby się nie złamały. W sensie pod obciążenie możesz wziąć taki patyk, o, sobie gałązkę byle jaką. Jeden, drugi.
No.
Kawa już dawno wypita. Przećwiczyliśmy węzły pozwalające zamocować liny do drzew. Węzeł pozwalający szybko ją później, ten węzeł rozwiązać jakby. Rozstawiliśmy tarp tradycyjnie w kształcie litery A. I teraz będziemy ćwiczyć kolejną konfigurację, czyli opuścimy jedną ścianę tarpa zupełnie do ziemi, a z drugiej zrobimy daszek.
Tam jeden? Gdzieś? Tam jeden?
Kolejna konfiguracja, lekka modernizacja diamentu. Cały tarp jest zawieszony na linii nośnej pomiędzy tymi dwoma drzewami, przyszpilony do ziemi. No i z tej pokrywy, która nam tu z jednego narożnika została, zrobiliśmy taki mały daszek. I tutaj się rozłożymy i zabierzemy się za omawianie kwestii związanych z przygotowaniem i rozpalaniem ognia.
Trochę mi się udało.
Jak widzisz tą pomarańczową korę pod spodem, to jest ta część kory, gdzie są te olejki. I nawet jeśli kora jest mokra, to
Mhm.
one się zapalą.
Tu palą się te olejki, nie te piłki, które ja ścieram.
Tak. Tak, tylko staraj się tak trzymać, żeby to ci nie zlatywało, nie? Możesz bardziej agresywnie spróbować.
Nie wiem, mocniej?
Mocniej, mocniej, mocniej.
Nie chcę tego podziurawić.
Ale jak trochę podzieliłeś, to się nic nie stanie. To...
To już mi się podziurawiło.
O, tutaj ci się ładnie zbiera. Znowu zaczyna padać. Okej, dobra. To masz to w jednym miejscu.
Mhm.
Masz to zebrane w jednym miejscu. Teraz przyłóż krzesiwo.
To? Moje?
Możesz swoje, możesz moje, jak wolisz. Może spróbuj swoim.
Moje trochę wichra.
Przyłóż krzesiwo do tego, tak żeby to stabilnie stało. Chcesz pod spód kawałek deseczki?
No, przydałoby się, bo ten
Albo to ci dam ci to, dobra.
mech jest.
Ok. I teraz używając samej końcówki, nie całego noża,
Piękny. Mhm.
ruchem takim, jak ci pokazałem wcześniej, jakbyś chciał wybierać ten materiał, spróbuj tą iskrę skierować właśnie w to miejsce. O, poszło, dobra. O, poczekaj chwilkę. Widzisz, co zrobiłeś w tej chwili? Zebrałeś materiał u góry krzesiwa i zanim dociągnąłeś nóż do końca, on się już zapalił.
Mhm. Już się zapalił.
Gdybyś ten nóż dociągnął do końca, to tego materiału miałbyś znacznie więcej i łatwiej byłoby, żeby ten materiał się zapalił, więc dobrze to robisz.
Mhm.
Okay. Dobra. Ok. Moje gratulacje. Rozpaliłeś. Teraz zrobimy tak. Teraz przygotujemy to wszystko już sobie na gotowe.
Mhm.
Tu mamy przygotowane te drobniejsze materiały, które jak na tej płytce z kory uda Ci się rozpalić ogień, dołożysz jeszcze troszkę kory i wtedy włożysz to do piecyka, tak?
Mhm. Dobra.
I to sobie tutaj palić, się powoli rozpalać, dołożymy sobie jeszcze trochę kory i wtedy dołożymy te patyki suche, no i całą resztę drewna, które mamy już przygotowane wcześniej, nie?
Okej.
Dobra. To w takim razie tu masz te wiórki łatwiejsze moim zdaniem do rozpalenia.
Trzeba jeszcze krzesać.
Dobra. Tylko miej wszystko przygotowane. Spójrz, czy masz wszystko pod ręką i tak dalej. Czy wiesz, gdzie co jest. Także jak już ten ogień będzie, żeby ze spokojem go utrzymać, prawda?
Okej. Okej.
Gotowy?
Chyba.
Dajemy. Możesz sobie przycisnąć nawet troszkę tym krzesiwem ten materiał. O, dokładnie. Dobra, dobra, już jest ok. Dobra, a spróbuj jednak troszkę ten nóż przypalić. Dobra. Dobra, ok, wkładasz teraz to tu.
Yes! Yes!
Wkładasz do kuchenki. Dobrze, dokładasz więcej kory, żeby złapało. Dobra. Teraz te cieniutkie patyczki możesz połowę z tego zużyć na początek. Zwiń to w taką garstkę. O, super. Dobra.
Od góry?
I tak, i puść. Puść, niech one się rozłożą, żeby było więcej powietrza pomiędzy nimi.
Okej.
No dobra. Nóż schowaj, zabezpiecz, krzesiwo schowaj, żebyś nie zgubił. No i moje gratulacje.
Jest. Jest. No. Cieszę się. To bardzo ważna rzecz, której się chciałem nauczyć, czyli prawidłowo operować krzesiwem. Miałem z tym problem. Ale to krzesiwo też chyba jest.
No i teraz pozostaje przypilnować, żeby to nam się ładnie rozbudowało.
Mhm.
I tak jak przygotowywaliśmy materiał, coraz większe, większe, grubsze, grubsze kawałki drewna.
Większe. Czyli te będą następne.
Te będą, nawet te będą następne.
Te będą następne. A te
Te możesz sobie w rękach połamać.
żywiczne.
Jeszcze słońce wyszło.
No, pogoda nam się wreszcie poprawiła po poranku deszczowym
W końcu. W końcu, bo tak jak jesteśmy tutaj od 8 godziny, to...
i śnieżnym zresztą też.
Dobra, ja zamknę teraz te, bo nie są potrzebne. Ok. Metoda też jest taka przy paleniu, może nie tyle w kuchence, co ognisku, że jakby kolejny stopień drewna, czy tam gradacji tych, czyli jakby kolejne grubsze kawałki wkładasz, gdy płomienie już wychodzą ponad twoje ognisko, tak? Czyli jak już języki płomieni są nad ostatnią warstwą materiału, dokładasz następną, czy to grubszą, czy kolejną z tej samej partii, bo inaczej bardzo łatwo jest zadusić ognisko po prostu ilością materiału, który ono nie jest w tej początkowej fazie w stanie przepalić, nie?
Rozumiem. Tak. Okej. Teraz to lecą, tak?
No dobra, to teraz pilnuj ognia, a ja idę za potrzebą.
Dobrze.
No dobra, siedzimy sobie przy kuchence, która nas pięknie grzeje, bo dzisiaj niby wiosna, niby kwiecień, a jest, a przynajmniej było bardzo, bardzo nieprzyjemnie, mokro, na zmianę deszcz ze śniegiem, zimno, ale tak się zrobiło przyjemnie, jak to przy ognisku. Jakie wrażenia?
Wrażenia?
Co?
Bardzo dobre. Przede wszystkim jestem szczęśliwy, bo rozpaliłem ogień.
Fajnie.
Sam. Przy użyciu krzesiwa. Także to dla mnie bardzo duże przeżycie. No, ustawiliśmy trzy tarpy, tak? Trzy różne układy tarpa.
Trzy różne konfiguracje.
Zbieraliśmy drzewo.
Ta olinowanie całe zrobiliśmy dzisiaj tarpa, bo nie miałeś.
Mieliśmy cały czas... Tak. Całe linowanie zrobiliśmy. Zbieraliśmy drzewo. Używaliśmy piły.
Tak.
Także to też było co robić. Także wydaje mi się, że to był bardzo pracowity poranek, tak?
Dzionek.
I trochę popołudnia, a jeszcze trochę zostało.
A jeszcze trochę przed nami. Dokładnie. No dobra, to co? Poczekamy, aż nam troszkę ogień przygaśnie. Trochę żaru się wytworzy. Ja mam jedzenie, Tomek ma jedzenie, ale Tomek specjalnie wczoraj gotował zupę, którą chce się ze mną podzielić, także myślę, że ja swój prowiant zostawię na inną okazję, a posilimy się pysznościami, które przygotował Tomek.
Tak. Ketogeniczna zupa.
Aż się boję.
Ketogeniczna zupa.
Z tym jest? Wody dolałeś do tego jeszcze?
Nie.
Dobra.
Działać.
Troszkę sobie łyżkę do mieszania.
Jeszcze chwila i będzie gotowa.
Super.
Nagrywasz ją?
Nagrywam. A możesz przykryć. Będzie piękne zakończenie sceny.
Okej.
Słuchajcie, keto zupa jest wyśmienita. Bardzo dobra. Smakuje mi. Powiesz, Tomku, co tam w niej jest?
Cieszę się, że smakuje. No więc tak, warzywa. Cebula, papryka, seler naciowy i dodatkowo jeszcze dorzuciłem tutaj mięso mielone, rosół, który sam ugotowałem i jeszcze przecier pomidorowy.
Mhm. Mhm. O kurczę.
Nie przecier pomidorowy, tylko pomidory takie z puszki, takie krojone w tym momencie. No i to wszystko się razem ze sobą gotuje. Z racji, że jest tutaj mięso mielone w środku, to jest to bardzo treściwe. No jest to danie ketogeniczne, czyli dużo tłuszczu, bardzo energetyczne i bardzo niewiele węglowodanów.
Mhm.
Bo dodałem tutaj głównie zieloną paprykę i czerwonej pół, bardziej tak mówię, do koloru, żeby to wyglądało.
Mhm.
Przepis można znaleźć w internecie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany dietą ketogeniczną, no to na pewno taką zupę powinien gotować.
Trochę o tej diecie słyszałem, czytałem, ale pierwszy raz kosztuję czegoś, co jest w ramach tej diety przygotowane i naprawdę bardzo, bardzo dobre.
No ja ze 106 kg 4 miesiące temu zjechałem na 88 na dzień dzisiejszy.
Mm.
Mam nadzieję, że jeszcze parę kilogramów uda się urwać.
Może skorzystam z porady. <laughs>
Polecam.
Pojedliśmy, posiedzieliśmy sobie jeszcze troszkę przy kuchence, która nas pięknie grzała. No i teraz powoli się pakujemy i będziemy opuszczać to miejsce. Ognisko już mamy, właśnie nie ognisko, tylko pozostałości po paleniu w kuchence mamy już zagaszone, zalane wodą. Czekamy, aż kuchenka ostygnie. Ona ląduje też w plecaku. No i wracamy powoli do punktu wyjścia.
Ta pogoda byle jaka.
No dobrze, jesteśmy w samochodzie, skończyliśmy naszą dzisiejszą wyprawę, nasze ćwiczenia terenowe.
Tak, tak.
Jakie wrażenia?
Wrażenia bardzo dobre. Wrażenia bardzo dobre, że nawet nie wiem, kiedy to wszystko nam zleciało. Te ileś naście godzin dokładnie tak.
Zleciało te 8 godzin jak no. A powiedz mi, co cię najbardziej zaskoczyło w sensie takim, że myślałeś, że będzie to trudniejsze bądź bardziej skomplikowane, a okazało się w miarę łatwe i oczywiste?
Może nieoczywiste, ale myślę, że dosyć dobrze mi poszło z tymi węzłami, które tam wiązałem do tarpa, prusiki i tak dalej, i tak dalej.
No, to tak. Ja osobiście z węzłami zawsze mam kłopot i muszę dwa razy się zastanowić.
No. Ja się też tego trochę bałem, ale myślę, że całkiem fajnie mi to poszło. Po tych kilku próbach myślę, że jestem w stanie w domu już sobie sam na nodze od krzesła <laughs> próbować ćwiczyć, tak, i zrobić to samemu, także jak najbardziej.
Poćwiczyć. Super pomysł. A w drugą stronę, co myślałeś, że będzie oczywiste czy proste, a okazało się troszkę bardziej skomplikowane, bądź potrzebowaliśmy na to więcej czasu?
Składanie tarpa, tak, <laughs> bo to mi nie wyszło za pierwszym razem, tak wydawałoby się, że co to jest tam pozwijać sobie to i to jest tyle, no ale nie wyszło tak jak trzeba, także trzeba to było powtórzyć, także mówię.
A, prozaiczna rzecz. No, tarp się też ułoży, bo miałeś dzisiaj odbrałeś tarpa i jest nowiutki, więc on się też ułoży i będzie zupełnie inaczej.
No, bo to był nowy, jest nowy, tak, tak. Nie, te wszystkie rzeczy, które zamówiłem, przyszły bez żadnego problemu, to też bardzo ważne. Także dziękuję bardzo, a to była torba, tak, na drzewo, tak, to było tarp, podłoga i worki na ciuchy.
Dzięki. Miło, że skorzystałeś. Torba, podłoga i worki na ciuchy.
Także wszystko bardzo dobrej jakości, także mogę śmiało polecić. Naprawdę wyszło super.
Dobrze, starczy już tej reklamy, bo mnie zjedzą widzowie, także starczy już.
I dziękuję też dziewczynom. I dziękuję też dziewczynom, bo widać, że się dołożyły, widać w tym taką kobiecą rękę. Także to naprawdę jest super towar.
No tak, no na pewno ja bym tego tak ładnie nie już.
To nie jest lokowanie produktów, zaznaczam, to jest moje prywatne.
Dobra. Tomku, dziękuję bardzo na potwierdzenie dzisiejszych działań.
A, dziękuję bardzo.
Certyfikat dla Ciebie
Proszę bardzo. Teraz jestem kwalifikowany już.
i życzę wielu udanych jedno- i wielodniowych wypadów w teren.
Dziękuję Ci bardzo, Michał.
Dzięki, że byliście z nami.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Trzymajcie kciuki, żeby się w końcu ciepło zrobiło w tym kraju, bo...
Mam nadzieję do zobaczenia w lesie kiedyś.
O, to na pewno. Będę Cię trzymał za słowo w takim razie.
Tak.
Na razie, cześć!
Do widzenia, cześć.